Słowa Ewangelii według Świętego Jana. Obok krzyża Jezusowego stały Matka Jego i siostra Matki Jego Maria żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do Matki: Niewiasto oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka Twoja! I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Oto słowo Pańskie. Drodzy w Chrystusie, współbracia w kapłaństwie, według godności i tytułów. Umiłowani siostry i bracia pielgrzymi, pielgrzymi nadziei, w roku nadziei u Matki Najświętszej.